Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech, oddział w Węgrowie. Dzisiaj opowiem o ciekawej maszynie, jaką jest pielnik rotacyjny firmy Jarmet o nazwie Ares. W dzisiejszym czasie przy wysokich cenach związanych z zakupem środków ochrony roślin coraz większe znaczenie ma wykorzystanie innych technologii niż stosowanie oprysków. Doskonałym tutaj rozwiązaniem są takie pielniki ekologiczne. Głównie służą do usuwania drobnych chwastów, nie uszkadzając przy tym roślin. Sprawdzają się również w uprawach międzyrzędowych w celu pielęgnacji gleby. Takim ważnym elementem przejazdu pielnika jest spulchnienie twardej skorupy oraz tam ewentualne rozbicie grud zbrylonej takiej ziemi w uprawie. No to co oczywiście ułatwia przesiąkanie wody w glebie. Co ciekawe jest to, że taką maszyną możemy pracować nawet przy większych prędkościach, to co dzisiaj okazuje się być ważnym aspektem efektywności pracy. Prezentowana maszyna posiada szerokość roboczą 6 metrów i wystarczy 90 koni mechanicznych, aby takim pilnikiem pracować. Na wyposażeniu akurat tego pielnika jest nadbudowany siewnik firmy APV model PS300. W takim połączeniu taką maszyną można wysiewać poplony. To by było na tyle w skrócie o tej maszynie. Zapraszam do kontaktu ze mną w celu poznania szczegółów takiej maszyny oraz do ewentualnego zakupienia pod wskazanym poniżej numerem telefonu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave.
Tidal wave, tidal wave, tidal wave. I was so blind, waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave. Every time you say my name, it hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I keep falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one else seems to even bother. Looks like I'm on my own, facing this loneliness. It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis.